Yes.
Can you talk to the microphone, please?
This one?
Yes.
Yes. It's tough to comment because obviously we have to accept the defeat. Not easy to accept it because I think that we didn't play a bad match at all. I do think that we are in a team in progress, which means that there are some moments that we still need to do better and control better, like part of the second half.
Ciężko skomentować ten mecz, bo zagraliśmy dobry mecz, ale przegrywamy. Tworzyliśmy dużo sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie.
Because as we played well really well the first half, I think that we can go in at halftime with more than 1-0 advantage. And because we didn't do that, we open a small door in the second half with a bit more passive attitude, maybe waiting for the game to finish.
W pierwszej połowie zagraliśmy bardzo dobry mecz i mieliśmy okazję, żeby ten wynik był wyższy niż 1-0 i nie wykorzystaliśmy tego, otwarliśmy drzwi dla Pogoni do tego, żeby wróciła do tego meczu.
And because we opened this small door with the attitude of not attacking anymore and not trying to hurt them, then you are victim of football moments. Set pieces are part of it, and we can see on that. And then it for sure it gives them energy and drive. We still stayed there until the last moments, and we concede I'd say a difficult goal to accept. But as I was very negative after Gdynia when we went there, and I accept the defeat today, I don't think that we played a bad game. It's just we are a team that needs to get better at some moments, use those moments and not give anything to the opponent. And we are not there yet. We have work to do.
W drugiej połowie, jak już odebraliśmy piłkę, to nie szukaliśmy okazji do tego, żeby atakować. Graliśmy po to, żeby tą piłkę utrzymać i właśnie w ten sposób otworzyliśmy te drzwi dla Pogoni. Straciliśmy bramki po stałym fragmencie, pierwszą bramkę, która jest częścią gry, a druga bramka jest ciężka do zaakceptowania i tak w Gdyni byliśmy bardzo niezadowoleni z tego, jaki mecz zagraliśmy, no tak tutaj możemy być zadowoleni z tego, jak ten mecz wyglądał i ile sytuacji stworzyliśmy, ale kończymy ten mecz w taki sposób.
Thank you very much. Czas na Państwa pytania. Proszę przedstawić się z imienia, nazwiska oraz redakcji. Mikrofon jest na sali, już podchodzi kolega.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Gratuluję znakomitej pierwszej połowy. Myślę, że wszyscy już byliśmy raczej przekonani, że ten mecz zakończy się zwycięstwem Cracovii. Jaki pana zdaniem był przełomowy moment w tym meczu? Czy kojarzy pan to z zejściem Kakabadze? Myślę, że przyczyną była żółta kartka jego.
What was the breakthrough moment in the second half? Was it Kakabadze going out?
No, I don't think. I think that in general, the attitude that we had in second half, it was, okay, we are leading, so we don't need to attack anymore. And that's very bad attitude from the team. You could see that every moment where we win the ball was no movement to get up front, make the runs, counter again on a very open space. So this is what I didn't like that much. It was not that we had dramatic problems, because I don't think that Pogoń created much from the moments where they had control, because we didn't concede many chances. It's just they were very effective, and the corner, I think, is the key moment, because it changes the situation, gives them confidence, and then it becomes more difficult.
Na pewno takim problemem naszym było właśnie to nastawienie i to, że po odbiorze piłki nie chcieliśmy atakować i szybko wykorzystywać przestrzeni, to co robiliśmy w pierwszej połowie, i to było bardzo złe nastawienie, bo nawet nie było takiego kluczowego momentu, zejście Kaki z żółtą kartką, ale po prostu było złe nastawienie z naszej strony i może jeżeli trzeba wybrać taki kluczowy moment, to był ten stały fragment gry i strata bramki na 1-1, ale generalnie ciężko nazwać nasz mecz jakimś słabym, czy ten występ w drugiej połowie słabym, bo Pogoń nie kreowała jakoś bardzo dużo szans i nie mieli takich klarownych szans, więc tak.
Czy ta różny obraz pierwszej i drugiej połowy to wynikał tylko z nastawienia piłkarzy Cracovii, czy może po przerwie trener Pogoni zmienił jakoś ustawienie czy sposób gry swojej drużyny i Cracovia już nie mogła realizować tego planu, który tak fajnie wyglądał w pierwszej połowie?
I understand. Oh, yes, we can give them credit because they win the game. Did they really deserve to win this game? I really don't think so. That's my opinion. For sure, they showed a bit more energy, but I think that the way we approached it created the problem for ourselves, because 1-0 is not a comfortable result. It's a result that is quickly turned around, and we have paid it today. And that's what I think that we need to be a team that will still add some capacities to ourselves. But yeah, they were for sure a bit better in the second half. I think that we ourselves opened that door.
Tak bardziej chodziło o nasze nastawienie w tej drugiej połowie, bo wiadomo, Pogoń wyszła z trochę większą energią na tą drugą połowę, ale to my jakby doprowadziliśmy do tego, że Pogoń się napędzała i otwarliśmy im te drzwi do tego, żeby wrócić do tego meczu i na pewno musimy wziąć z tego wnioski i stać się drużyną, która nie daje przeciwnikowi takich momentów.
Panie trenerze, jakby pan przeanalizował stracone bramki, pan o tej drugiej bramce powiedział, no tak jakby ona była kuriozalna, a z punktu widzenia mojego to wyglądało, że tam było bardzo wiele przypadków. Czy można było w jakiś prosty sposób uniknąć trafień, zwłaszcza tej drugiej?
From his point of view as what?
The second goal was like accidentally like hitting twice someone, and how would you comment those two goals?
Yeah, I agree a bit, although their player has scored now, I think, 2 goals in the last minute, so it must be a quality. But you know, things like that happen in football, and I think that the team that we want to be would not allow this kind of situation to happen, and not be pushed into its own box in the last minute. And ideally would have finished the game already after 45 minutes, and there will be no game anymore. But that's football. We have to accept it. It's difficult, but also we cannot be completely negative and say like, yeah, we lost and nothing good happened. We did a lot of good things, and I think that for our future, there are many things that we can take and build on. So we have to trust the process where we are going and accept that sometimes random elements will happen. But random is okay when it's like in Gdynia, when it's because our fault, then we don't accept it.
Trener się zgadza częściowo z tym, że tak było, aczkolwiek to już drugi mecz z rzędu, kiedy w końcówce Pogoń strzela bramkę, więc na pewno to też jest jakość i jakość całej drużyny indywidualna. Jeżeli chcemy być taką Cracovią, jaką chcemy, to nie możemy pozwalać przeciwnikowi na to, żebyśmy w ostatnich 10 minutach bronili się nisko w polu karnym i chcemy do tego dążyć i nie otwierać przeciwnikowi tych drzwi.
Panie trenerze, w środę mecz Pucharu Polski. Czy są na ten moment piłkarze, którzy zgłaszali jakieś urazy po tym spotkaniu?
Are there any injuries after this game for Wednesday's game?
No, it doesn't seem that we have some issues. There's only Charpentier who stayed with the medical in Kraków, but the rest of the players are okay.
Nie, raczej nie mamy problemów po tym meczu, tylko Gabriel Charpentier został w Krakowie na ten mecz, a reszta jest zdrowa.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze...
Tak jest. Dzień dobry, panie trenerze. Kasper Kolpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Pan redaktor Malec zapytał o stratę drugiej bramki. Ja zapytam o stratę pierwszej, bo wydaje mi się, że to są znowu takie złe wspomnienia z przeszłości i z początkowych kolejek, gdzie znowu ta piłka po rzucie rożnym wpada przed pole i znowu jest uderzenie z dystansu, które wpada do waszej siatki. Tak było w meczu z Lechią Gdańsk i z Jagiellonią. Dlaczego pana podopieczni nie wyciągają znowu wniosków?
I have to review the goal because don't want to make any final comments on it, but it's always like that on set pieces. You must have stronger desire than the opponent to clear that ball, and I think that these rebound balls, and especially this one, which was very close to our goal, are depending on our aggressiveness. And this is why I said that we had some passiveness in the second half, and it was clear on set pieces that we didn't have the same drive than in first half, because they scored this goal, but they had also two other chances on stałe fragmenty. So yeah, we must get better and not allow these situations to happen. But yeah, there's similarity with those goals that you mentioned.
Na pewno musimy obejrzeć tę bramkę jeszcze raz i przeanalizować dokładnie, bo trener nie chce tutaj jakiejś oceny wystawiać, kto zawinił przy tej bramce. Na pewno brakło takiego zdecydowania i agresywności w tej sytuacji. I to właśnie było ta sytuacja, między innymi, do której trener się odnosił, że brakło nam takiej agresywności, bo powinniśmy tą piłkę pierwszą od razu gdzieś wybić poza pole karne. A w takich przypadkach, jak ona spada w polu karnym, szczególnie tak blisko bramki, to zawsze jest to groźne i na pewno musimy wyciągnąć z tego wnioski, bo tak jak pan mówi, no, są podobieństwa między tymi bramkami.
I drugie pytanie, panie trenerze, czy jest pan dzisiaj bardziej zadowolony z tego, że Filip Stojilković w końcu się przełamał i strzelił bramkę, czy jednak z tego, że kilka tych okazji dzisiaj nie wykorzystał, bo nie oszukujmy się, mógł dzisiaj skończyć z większą ilością goli niż tylko jednym trafieniem?
If I'm satisfied that he scored back.
If you are more happy that Filip scored after a few games, or you are more disappointed that he didn't finish with more goals?
I'm always disappointed about the team. If I was in Filip's shoes, I would be more disappointed than happy, because I think he's a great player and he must be demanding with himself. So yeah, he's good, but when the team loses, how can you be happy? This is no chance.
Jeżeli trener byłby w butach Filipa, to był bardziej zawiedziony po tym meczu niż zadowolony z tego, że zdobył bramkę, ale patrzymy na drużynowy występ drużyny i Filip też jest takim zawodnikiem, który jest wymagający od siebie, więc na pewno też nie jest szczęśliwy po tym meczu.